Audycja Wokół Powiatu, kłania się Państwu Robert Dzięba i nasz nowy gość w audycji, czyli starosta Mirosław Tesikowski. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, panie Robercie, dzień dobry państwu.
Zacznijmy od wyboru na starostę. Panie starosto, to gdyby pan powiedział, ja wiem, że pan powie, że pan się bardzo cieszy i jest bardzo panu miło, natomiast ja pamiętam, jak rozmawialiśmy w okresie kampanii wyborczej, była to dziennikarska rozmowa i kiedy na koniec pana o to zapytałem, bo ani nigdy pan nie wspominał o tym, że chciałby pan zostać starostą, ani też przy tej plejadzie nazwisk, która się pojawiała, tych osób, które chciałyby zostać starostą, pan robił spokojnie swoją robotę, kandydował, będąc jednocześnie członkiem zarządu powiatu.
No tak, ja niejednokrotnie już powtarzałem, że gdyby ktoś 3 miesiące temu zapytał mnie, będziesz starostą, czy co będziesz robił, w życiu bym nie powiedział, że będę starostą. To było dla mnie, to znaczy to był w jakimś sensie cel, no bo po to się startuje w wyborach, po to są partie polityczne, to jest z definicji partii politycznych również wynika, że jest to organizacja, której celem jest sprawowanie władzy, na jakim szczeblu to już też jest rzeczą wtórną. Natomiast nie do końca zakładałem taki scenariusz. Byłem zewsząd przekonywany, że to się nie może udać, że są zdecydowanie lepsze komitety, zdecydowanie lepsze nazwiska, że w zasadzie już jest pozamiatane. Nawet spotkaliśmy się ze zdaniem takim, że wy to nawet koła czy klubów w Radzie Powiatu nie utworzycie, bo w zasadzie wynik jest przesądzony. Oczywiście irytowało nas to trochę, natomiast nie przeszkadzało to w naszej pracy dość ciężkiej, mozolnej, gdzie cel był jeden. Pamiętam, jak panu redaktorowi powiedziałem, że zakładamy 6, no w porywach 7, optymistycznie patrząc, mandatów dla Koalicji Obywatelskiej. Okazało się więcej i muszę powiedzieć, że gdy spływały wyniki z poszczególnych komisji i pojawiły się pierwsze wyniki, to apetyt rósł w miarę jedzenia, bo okazało się, że z pariasa tych wyborów, to jak niektórzy nam wróżyli, staliśmy się ich olbrzymim faworytem w trakcie składania kolejnych komunikatów dotyczących komisji. I u nas również apetyt urósł. Jak widzieliśmy, że przynajmniej w dwóch okręgach otarliśmy się niemalże o kolejne mandaty, co praktycznie dawałoby nam samodzielną większość, z tym, że to nie o to chodzi, bo jak pan wie i wielokrotnie to podkreślałem, Od dłuższego czasu prowadziliśmy rozmowy ze wspólnotą samorządową Jacka Kusia i no jak to Rzymianie mówili, pacta sunt servanda, więc umów należy dotrzymywać. Jak się powiedziało A, trzeba było powiedzieć kolejny krok uczynić w celu podtrzymania tego porozumienia. Wynik nas zaskoczył, ucieszył. Mamy olbrzymią satysfakcję, a jednocześnie mamy świadomość dużego mandatu, który nam społeczeństwo, wyborcy udzielili. No oczywiście za tym idzie również poczucie dużej odpowiedzialności, bo to nie jest tylko, że do samorządu, a szczególnie do organów wykonawczych idzie się po to, żeby wyłącznie pić kawę, ale po to, żeby ciężko pracować, rozwiązywać problemy, spotykać się z ludźmi, wsłuchiwać się w ich potrzeby, widzieć ich potrzeby. No i w tym celu zarówno nasz klub Koalicji Obywatelskiej, jak i cała Rada Powiatu, niezależnie od klubu, w tym celu zostaliśmy wybrani. To nie po to, żebyśmy między sobą się spierali i kłócili na polityczne tematy, bo w samorządzie polityka jest ważna, bo jak to wielokrotnie podkreślał Czesław Hot, to polityka jest to troska o dobro wspólne, więc my w tym celu przyszliśmy, żeby troszczyć się o dobro wspólne. Tak więc powiem tak. W pewnym momencie, jak zobaczyłem, że mamy większość, zdecydowaną większość, to pierwszy zarząd Platformy Obywatelskiej Powiatu Kołobrzeskiego podjął uchwałę o kierunkowym desygnowaniu mnie na stanowisko starosty, a później to było wyczekiwanie. Nie wiem, no tak wynika z ustaw, przepisów, że ten okres pomiędzy dniem wyborów a pierwszą sesją, która konstruuje zarząd, jest dość długi, to jest miesiąc czasu. Moim zdaniem nie wpływa to zbyt dobrze na samopoczucie polityków, ponieważ w tym czasie bardzo dużo rzeczy się dzieje, bardzo dużo rzeczy może się zdarzyć. Jak również, no, nie mówię tutaj konkretnie o starostwie kołobrzeskim, ale znamy przykłady, że podejmowane są decyzje w ostatnim czasie, które nie zawsze skutkują czymś pozytywnym. Przykładem był chociażby dwutygodniowy rząd Mateusza Morawieckiego, więc powinno być raczej gdzieś ustawowo, że nie podejmuje się kluczowych decyzji już w okresie, gdy nie ma się tego mandatu. Formalnie się sprawuje funkcje, formalnie sprawuje się urzędy, formalnie się jest radnym, jednakże Pewne rzeczy powinny być pozostawione następcom, tym, którzy zostali wybrani. Podkreślam, że nie dotyczy tu, ja nie mam jakichś konkretnych przykładów takich działań akurat w starostwie powiatowym, niemniej jednak dla komfortu wszystkich tak powinno to funkcjonować.
Jasne. Nie powiedział pan jeszcze jednej rzeczy, myślę, że ważnej dla tej sprawy, bo zdobył pan rekordowe poparcie. Na pana zagłosowało prawie 1100 głosów, czyli tak jak Anna Mieczkowska była liderem, jeżeli idzie o zdobyte głosy w Radzie Miasta, tak pan był liderem, jeżeli idzie o poparcie do Rady Powiatu Kołobrzeskiego.
Tym większą mam satysfakcję. W poprzednich wyborach uzyskałem 397 głosów, w jeszcze poprzednich blisko 1000, a więc jest to mój rekordowy wynik. Bardzo się z tego cieszę, tym bardziej, że gdzieś spotykałem się z wypowiedziami typu, no, że miejsce na liście stosownie do możliwości, stosownie do uzyskanych wyników, więc tym bardziej mam w tyle głowy te głosy, natomiast satysfakcja moja jest tym większa. Tym bardziej, że w okręgu numer 2 za konkurentów miałem liderów list praktycznie pozostałych komitetów, więc to była bezpośrednia konfrontacja, mówiąc językiem sportowym. Tutaj był jeden ring, kilku zawodników, no i w tym sportowym żargonie okazałem się zwycięzcą, zdobywcą złotego medalu, za co wyborcom, tym 1094 wyborcom serdecznie dziękuję i wierzę, że przekonacie się Państwo, że nie był to zmarnowany głos.
Jasne. Panie starosto, to teraz jeszcze kilka słów, bo podczas waszej konferencji ogłosiliście, że funkcja starosty będzie funkcją rotacyjną, coś na rodzaj rotacyjnego marszałka. Gdyby można było kilka słów szczegółów powiedzieć, bo to teraz pytanie pan planuje, bo chciałem o to też zapytać. 5 lat kadencji, 2,5 roku kadencji, jak to wygląda?
To znaczy, zgodnie z porozumieniem zawartym między Koalicją Obywatelską a Wspólnotą Samorządową umówiliśmy się na pół kadencji w takim składzie, a więc pierwsze pół kadencji do listopada 2026 roku Mirosław Tesikowski będzie starostą powiatu kołobrzeskiego, natomiast od listopada 2026 do końca kadencji starostą będzie Jacek Kuś. Ja jestem człowiekiem zasad, mam zasady i to, o czym już wspomniałem, że umów należy dotrzymywać. Na tę chwilę nie widzę możliwości, żeby opowiadać bajki, że różnie się może zdarzyć i tak dalej. Nie, tak jest podpisane, tak jest postanowione i niezależnie od wszelkich okoliczności ja umowy dotrzymam.
Wierzę, że wszystkie strony porozumienia tej umowy będą przestrzegały i myślę, że to też będzie z pożytkiem dla naszego powiatu. No cóż, po 2,5 roku ja zostanę wicestarostą, tak jak się umówiliśmy. Oczywiście nie będę z tego powodu płakał, zresztą zobaczymy to za 2,5 roku. Być może nie jest to fortunne rozwiązanie, jednakże w poszanowaniu naszych wspólnych uzgodnień zdecydowaliśmy się na takie rozwiązanie, żeby pokazać, że jesteśmy razem kierunkowo mamy tym powiatem naszym kołobrzeskim zarządzać i nie powinno być sporów. Ja wiem, że zaraz by pan redaktor zapytał, no powinien pan otrzymać 12 głosów, otrzymał 11. Ja to wiem, widzę, umawialiśmy się na 12 głosów, natomiast nie jestem człowiekiem, który będzie doszukiwał się, rozpatrywał, rozpamiętywał, dlaczego 11, a nie 12. Ja mam nadzieję, że nawet ci, którzy, ten ktoś, czy osoby, które nie oddały na mnie głosu zgodnie z porozumieniem, zweryfikują swoją ocenę mojej osoby i myślę, że przekonam ich do siebie i w duchu wzajemnego zaufania i obowiązków, które przed nami stoją, współpraca będzie układała się niezależnie od tego startu z takim drobnym zgrzytem. Ja uważam, że mamy jechać na długich światłach, a nie oglądać się za siebie.
Ja nie wiem, ja mam takie wrażenie, że nie za specjalnie ktokolwiek na ten zgrzyt zwrócił uwagę. Po prostu chyba my jako dziennikarze zwróciliśmy uwagę na to, że po tylu latach doszło do zmiany starosty kołobrzeskiego i że to, co zapowiedzieliście na konferencji prasowej, że to się sprawdziło. Tam specjalnie to głosów nikt nie liczył. Liczył się sam fakt elekcji Mirosława Tesikowskiego i członków zarządu.
No tak, ale emocje i to, o czym wspomniałem, to był długi okres takiego zawieszenia i oczekiwania na tę pierwszą sesję. To spowodowało, że do momentu wyświetlenia się na monitorach wyniku głosowania ja absolutnie nie byłem pewien końcowego wyniku, bo różnie mogło się zdarzyć. Wierzyłem, że tak będzie, natomiast dopiero, że tak powiem, emocje mi opadły po wyświetleniu wyników na monitorach i powiedziałem, zrobiliśmy to, bo to było coś, co zakładaliśmy w sensie takim ogólnym, że uda nam się ten powiat w jakimś stopniu utrzymać dla Koalicji Obywatelskiej, bo uważam, że ostatnie lata, niezależnie od wszystkiego, były okresem dobrym dla powiatu. Przy całej złożoności możliwości budżetowych innych, to był dobry okres, nic złego się nie działo, przeciwnie, wiele dobrego się zdarzyło, więc Chcieliśmy, żeby nie było jakiejś rewolucji i mam nadzieję, że nie ma, że moja osoba nie wprowadza rewolucji tutaj. Ja nie zamierzam ani biegać z nożem w zębach i wycinać tu i ówdzie cokolwiek. Nie. Po pierwsze kontynuacja, po drugie realizacja założonych celów, po trzecie problemy są w dużej mierze zdiagnozowane i oczekiwania. Co prawda oczekiwania często przerastają możliwości, jednak rozsądne gospodarowanie środkami, rozsądne porozumienie z ludźmi będzie powodowało, że powiat będzie funkcjonował dobrze. Oczekujemy pewnych zmian legislacyjnych, zmian odgórnych, na które powiedzmy na tę chwilę nie mamy wpływu, ale mamy w końcu dwóch parlamentarzystów, przepraszam, troje parlamentarzystów w Kołobrzegu. Poprzez nich będziemy starali się, jak chociażby, no naprawdę od dłuższego czasu mówimy o tym zarówno Jacek Kuś, jak i ja, jak i wielu innych samorządowców powiatowych o zmianie systemu finansowania remontów dróg, budowy dróg, bo ten, który jest, to w naszej ocenie jest wadliwy i on zawsze będzie powodował sytuację taką, że będzie zła ocena mieszkańców, jeżeli chodzi o utrzymanie dróg powiatowych. 300 kilometrów, z czego naprawdę 40% do natychmiastowego remontu, a przy cenach kilometra drogi to są horrendalne kwoty, na które powiatu bez wsparcia zewnętrznego nigdy nie będzie stać. Ja chciałbym, żeby mieszkańców w zasadzie to nie obchodzi, te problemy, jak pozyskiwać środki. Mieszkańcy oczekują, że ich dzieci nie będą w błocie szły do autobusu, żeby dojechać do szkoły, że nie będą musieli objeżdżać mostu w Kłopotowie, bo dostaliśmy petycję mieszkańców z prośbą o spotkanie i do takiego spotkania niewątpliwie dojdzie w najbliższym czasie. Będziemy starali się przedstawić jakąś mapę drogową, jak problem Kłopotowa rozwiązać. Natomiast no, fakty są nieubłagane. Dotychczas dzieci 6,5 kilometra przemieszczały się tym szkolnym autobusem, teraz 19. Nie mogą rolnicy przyjechać do swojej ziemi po drugiej stronie rzeki, więc tu problem jest bardzo realny. Do tego dochodzą sygnały o problemach z kolejnym mostem w Bardach i to zweryfikujemy, jak to wygląda i też trzeba będzie pomyśleć, jak to zabezpieczyć przed dalszą dewastacją.
Bardzo.
No, Problemów jest naprawdę realnych dużo i postaramy się je rozwiązywać. No.
Byliśmy tam z Piotrem Rybczyńskim niedawno i widać, że ten ruch, który prowadził przez tamten most, przerzucił się chyba częściowo na ten most i został on mocno obciążony.
Tak, no będziemy musieli podjąć jakieś doraźne działania, żeby powstrzymać, bo inwestycje mostowe to są jedne z droższych inwestycji. To wiemy nawet tak niewielkie przejście przez strumyk na ulicy Krzywoustego, jakie perturbacje wywołuje, a tutaj jest rzeka Parsęta, to samo w Kłopotowie, to są naprawdę poważne środki. Szacunkowo most w Kłopotowie to około 20 paru milionów złotych w tej chwili. No to powiatu samodzielnie stać na taki remont nie będzie. Bez środków zewnętrznych, no nie chcemy rozkładać bezradnie rąk i mówić mieszkańcom, to nie my, to góra, czy coś takiego. Będziemy musieli te środki znaleźć i wyszarpać, żeby no, stworzyć jakieś godziwe warunki tym mieszkańcom.
Jasne. Panie starosto, mówił pan o parlamentarzystach, ale mamy także dość duże wsparcie, zresztą miałem okazję rozmawiać z tym wsparciem, nazywa się wicemarszałkini Anna Bańkowska, Kołobrzeg ma też wicemarszałka.
No, ja muszę powiedzieć, że bardzo się z tego powodu cieszę. Pamiętam jak w poprzedniej kadencji, jak komuś zdarzyło się nazwać Annę Bańkowską wicemarszałkiem, to zdarzało się grupa ludzi, którzy natychmiast prostowali, jaki wicemarszałek, to członek zarządu. Więc no ja będąc członkiem zarządu, jak ktoś na mnie mówił wicestarosto, to z kolei nie reagowałem zbyt dobrze. W tym przypadku zamiana tak naprawdę miejsca w zarządzie województwa to jest mega, naprawdę mega sukces osobisty Anny Bańkowskiej. Jest to sukces Kołobrzeskiej Platformy Obywatelskiej, to jest sukces Koalicji Obywatelskiej. No ponad 15 tysięcy głosów to jest olbrzymi wynik. A poza tym jestem przekonany, przy pracowitości pani Anny Bańkowskiej, przy jej ocenie Kołobrzegu, przy jej staraniach o Kołobrzeg, przełoży się to specjalnie dość mocno na to, że będziemy mieli możliwość pozyskiwania środków zewnętrznych przez Urząd Marszałkowski. Ja widzę taką rolę Anny Bańkowskiej, absolutnie gwarantuję możliwie najlepszą możliwą współpracę ze strony Starostwa Kołobrzeskiego i wierzę w to, że Kołobrzeg na tym awansie Anny Bańkowskiej wyłącznie zyska. I to podkreślam, to wynika również z osobowości, z charakteru Anny Bańkowskiej, z jej zaangażowania w to, co robi. Ja nie chcę tu specjalnie laurki wygłaszać w naszym programie, jednak powiem, że jest to olbrzymi krok do przodu i dla pani marszałek.
To panie starosto, to biorąc jeszcze pod uwagę, że pan jest członkiem zarządu, był pan członkiem zarządu, tak samo jak Jacek Kuś, w postaci wicestarosty, pan teraz starosty, mamy jeszcze trzech członków zarządu, którzy w zarządzie są osobami nowymi. Gdyby pan kilka słów o nich powiedział, bo ostatnio było posiedzenie również zarządu powiatu.
Tak, oczywiście zarząd powiatu składa się ustawowo z 5 osób, jest to starosta, wicestarosta i 3 członków zarządu. Do niedawna ja byłem etatowym członkiem zarządu przez 2 kadencje, natomiast teraz odstąpiliśmy przynajmniej na ten moment od etatowego członka zarządu, ponieważ ci radni, których wskazaliśmy do zarządu powiatu, pełnią obowiązki zawodowe swoje, nie ma potrzeby ich odrywania od swoich obowiązków zawodowych. I jest to pan Ryszard Hawańczak, który wszedł do Rady z okręgu gminy Rymań. Na co dzień jest naczelnikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Rymaniu. Był już radnym powiatu w kadencji nie ostatniej, ale jeszcze poprzedniej. Tak dla ciekawostki powiem, że w tej kadencji, która się zakończyła, zabrakło mu 2 głosów, żeby zostać radnym. Teraz osiągnął znakomity wynik. Wspólnota samorządowa delegowała go do zarządu powiatu i miejmy nadzieję, że Ryszard się będzie tu dobrze czuł. Jest doskonałym urzędnikiem na terenie gminy Rymań. Myślę, że jego doświadczenie, a jednocześnie mandat społeczny spowoduje, że będzie reprezentował zarówno społeczność Rymania i gmin Gościno, Siemyśl, więc tutaj myślę, że to jest trafny wybór. Kolejny to jest Bogusław Grygiel. Na co dzień jest to przedsiębiorca, jest to przedstawiciel bardzo dużej, regionalny przedstawiciel bardzo dużej kampanii piwowarskiej. Od wielu, wielu lat jest na kierowniczym stanowisku. Ostatnie 2 kadencje był radnym Rady Gminy Kołobrzeg. Ma doświadczenie samorządowe. Myślę, że wniesie twórczy wkład w pracę zarządu powiatu, a jednocześnie również będzie reprezentował w sposób solidny swoją gminę Kołobrzeg i też jestem przekonany, że jest to wartość dodana do zarządu powiatu. Ostatnią osobą, która weszła również z rekomendacji Koalicji Obywatelskiej, to jest pani Monika Czajkowska, na co dzień dyrektorka Szpitala Uzdrowiskowego Villa Fortuna. Jest to ekonomistka z wykształcenia, ponadto ma kilka ukończonych studiów podyplomowych od zarządzania z placówkami służby zdrowia poprzez ekonomiczne. Była radną 2 kadencji Rady Powiatu, między innymi była przewodniczącą Komisji Rewizyjnej. Więc myślę, że jest dużym wzmocnieniem zarządu powiatu i wspólnie w piątkę będziemy starali się tak kolegialnie pracować, żeby wyniki osiągane w przeróżnych statystykach powiatu kołobrzeskiego były coraz lepsze i korzystniejsze nawet od tych oczekiwanych przez naszych wyborców.
Będziemy powracali jeszcze do posiedzeń zarządu powiatu, a na razie na 22, jak dobrze pamiętam, bo mój kalendarz to czasami tak, na 22 jest zaplanowana sesja Rady Powiatu, a tam wybór skarbnika. W poprzedniej kadencji pożegnaliśmy skarbnika panią Barbarę Ostrowską, a teraz będzie powołany nowy skarbnik, jakby można powiedzieć, było kilka słów o tym wyborze.
Tak, ja chcę powiedzieć, że obejmując urząd starosty, wiem, jak bardzo newralgiczną postacią w starostwie jest skarbnik. To jest osoba, od której zależy zarówno funkcjonowanie pod każdym niemalże względem powiatu. To jest osoba, która nie tylko buduje budżet i pilnuje jego realizacji, ale jest to osoba, która jest również taką czerwoną lampką dla wszystkich, żeby nie popełnili błędu, żeby nikt nie zapukał z artykułu 231 kodeksu karnego, czyli przekroczenie uprawnień. Między innymi, ja żartuję, to tak trywialnie to mówię, ale między innymi to też jest funkcja skarbnika. Skarbnik to jest osoba szczególnego zaufania dla członków zarządu powiatu, dla radnych powiatu i dla mieszkańców powiatu. Ona odpowiada za dyscyplinę finansów publicznych, ona odpowiada za przygotowanie budżetu, przedstawienie go radnym, obronienie tego budżetu, a później za jego realizację. To w gabinecie skarbnika podejmowane są często kluczowe decyzje. Co wolno, czego nie wolno, na co wydać pieniądze, jak je ukierunkować. Stąd z niepokojem obserwowałem w ostatnim czasie proces odchodzenia już, kończenia kariery skarbnika przez panią Basię Ostrowską. Uważam, że była doskonałym skarbnikiem, była naprawdę ostoją dla zarządu i spokoju, i wiedzy merytorycznej. W międzyczasie pod jej skrzydłami pracowała Marta Horchos. Przeszła niemal wszystkie stanowiska w Wydziale Finansowym naszego starostwa i to pani Barbara Ostrowska wskazała ją jako możliwą następczynię i od dłuższego czasu, gdy nastąpiły jakieś nieoczekiwane problemy zdrowotne pani Barbary, naszej skarbniczki, to Marta Horchos objęła funkcję zastępcy skarbnika, pełni ją blisko, blisko rok, wywiązywała się z tej funkcji znakomicie i uzyskała rekomendację nas, członków zarządu powiatu, żeby objąć funkcję skarbnika u nas w starostwie. Oczywiście będziemy starali się ją merytorycznie jeszcze wzmocnić Pomocą Barbary Ostrowskiej. Jakiś czas Barbara Ostrowska będzie jeszcze udzielała dużej pomocy, pomagała w rozwiązywaniu problemów. No nie mówię już, że uczyła, bo obejmując funkcję skarbnika na naukę może nie jest za późno, bo człowiek się całe życie uczy, jak mawiał prezydent Duda. Więc tutaj Barbara Ostrowska przekaże wszystkie niuanse, wszystkie tajniki i w najlepszej wierze to, co potrafi, wie i umie, Marcie Horthorst. I ja wierzę w to, że nie mając przygotowania ekonomicznego do końca, chociaż kończyłem podyplomówkę na Szkole Głównej Handlowej, gdzie ekonomia z profesorem Czarnym była no, naprawdę czymś szalenie trudnym i stresującym. Jednak będę opierał się tutaj również na skarbniku, podejmując decyzję, czy jako zarząd przy podejmowaniu kolegialnych decyzji. Opinia skarbnika będzie jedną z kluczowych opinii przy podejmowaniu decyzji. Także rekomendujemy Martę Horthorst, wierzę w to, że się sprawdzi na tym stanowisku, a jednocześnie, tak jak powiedziałem, zagwarantuje dobrą ochronę i pracę Wydziału Finansów w naszym starostwie.
To na koniec, proszę Państwa, zostało nam jeszcze zaproszenie, bo mamy majówkę, a majówka, ta druga połowa maja to są Dni Kołobrzegu i to Kołobrzeg ma swoje Dni Kołobrzegu, a w powiecie mamy Noc Muzeów. To jest coś takiego, co się odbywa w całej Europie. W sobotę o 19 w Pałacu Braunschweigów przy ulicy Armii Krajowej 13 startujemy. Będzie też starosta Mirosław Tesikowski, <laughs> proszę Państwa, ale mamy niespodziankę, nie będziemy mówili, bo umówiliśmy się, że rozpoczniemy je hucznie. Będzie artyleria, ale będzie także sztuka, bo będzie koncert jazzowy z balkonu w Pałacu Braunschweigów i wszystko do późnych godzin nocnych, czyli do północy będzie możliwość zwiedzania. Będzie starosta, będzie można porozmawiać ze starostą również.
Tak, bardzo zachęcam mieszkańców Kołobrzegu do wzięcia udziału w tej Nocy Muzeów. Nasze Kołobrzeskie Muzeum realizuje to zadanie już od kilku lat, od wielu lat i rokrocznie cieszy się to dużym zainteresowaniem i pozwala mieszkańcom, bo to trzeba powiedzieć wprost, również jest to wszystko bezpłatnie, pozwala mieszkańcom nie tylko obejrzeć najciekawsze fragmenty i elementy naszych wystaw, jak również bezpośrednio dotknąć historii w rozmowach z pracownikami muzeum i tak jak tu pan Robert powiedział, przy okazji różne atrakcje kulturalne typu koncerty, niespodzianki dla dzieci i tak dalej. Także zachęcam, Kołobrzeska Noc Muzeów.
Sobota, 18 maja, od godziny 19 zapraszamy. Plac Zabaw Dubois i ulica Armii Krajowej, tam będzie można wchodzić. Oczywiście wstęp bezpłatny. A gościem audycji Wokół Powiatu był starosta kołobrzeski Mirosław Tysikowski. Dziękuję bardzo za spotkanie.
No, pierwsze koty za płotem, mam nadzieję, że plamy nie było i że zachęcam do oglądania kolejnych programów. Nie zawsze będę ja, będzie również wicestarosta Jacek Kuś i być może czasami tutaj pan Robert poprosi o kogoś specjalnego, kto będzie mógł na temat powiatu opowiedzieć. Bardzo się cieszę ze spotkania z Państwem.
Kłaniamy się. Miłego dnia.
Dziękuję uprzejmie.